Zapraszamy, nowość dla Was, między innymi taka oto paczka niespodzianka. Już pokazuję, co w niej się znajduje. Między innymi macie taki iPad, możecie zobaczyć, jak on wygląda. Dodatkowo macie takie oto ładowarki w zestawie, no i oczywiście laptop. Jeśli chodzi o laptopa, tutaj naprawdę są różne jego parametry. Wszystkie te paczki niespodzianki posiadają przede wszystkim różnego rodzaju laptopy oraz dodatki. Jest to przede wszystkim loteria. Tu na przykład macie jego y, parametry. Przypominam, mamy taką niespodziankę, paczkę dla osób, które nie są na przykład zdecydowane, jaki wybrać laptop. Płacicie tylko osiemset sześćdziesiąt złotych i wybieracie spośród tutaj piętnastu paczek. Pokazujemy między innymi, co się w nich znajduje, ponieważ tak jak widzicie, są to różne rzeczy i jest to loteria, także jeśli jesteście zainteresowani takim zakupem, zapraszamy na Łazarza dziewiętnaście w Krakowie oraz na naszego WhatsAppa, który znajduje się w opisie profilu.